Na moment pisania tego tekstu poprzedni pierwszy film zobaczyło prawie trzysta osób i dziewiętnaście z nich zdecydowało się zasubskrybować ten kanał po więcej. Serdecznie Wam za to dziękuję, bo raczej spodziewałem się znacznie gorszego wyniku. Dziękuję również za wszystkie konstruktywne komentarze, które zostawiliście, jak i słowa zachęty do dalszego działania. Jak widać, podziałały. Jakie może być życie na innych planetach? Kto z nas nie zadawał sobie tego pytania? Ludzie od wieków zastanawiali się, jakie jest życie poza Ziemią i choć wcześniej wszystko poza naszym globem postrzegane było raczej w kategoriach mitologicznych czy religijnych, to nie da się ukryć, że zawsze interesowało nas to, co jest tam wysoko ponad naszymi głowami. Przez wieki opowiadaliśmy sobie historie o bogach żyjących wśród gwiazd, nadawaliśmy mitologiczne znaczenia ruchom ciał niebieskich i przypisywaliśmy zjawiskom astronomicznym intencjonalność. Dopiero stosunkowo niedawno zdaliśmy sobie sprawę, że życie na Ziemi najprawdopodobniej nie jest odizolowanym fenomenem na skalę wszechświata. O tym, dlaczego do tej pory nie znaleźliśmy żadnych śladów jego aktywności, porozmawiamy sobie w odcinku o paradoksie Fermiego, ale dziś chciałbym skupić się na naszych wyobrażeniach i pewnych logicznych wnioskach ich dotyczących. Zabiorę Was w podróż po światach nieskalanych ludzkim wzrokiem, po światach skomplikowanych, ciekawych i przerażających, ukazując prawdziwą skalę niesamowitości tego, co może nas czekać gdzieś tam. Zacznijmy od tego, że nie jestem fanem większości wyobrażeń na temat kosmitów, które przedstawiane są w większości mediów, od książek po gry, filmy i tak dalej. Z jednego prostego powodu. Są zbyt ludzkie. Albo mógłbym nawet powiedzieć zbyt ziemskie. O tyle, o ile ewolucja konwergentna może doprowadzić do powstania zbliżonych do siebie wyglądem i funkcjonowaniem istot, spójrzmy chociażby na niezliczone formy podobnych i jednocześnie niespokrewnionych ze sobą zbyt blisko zwierząt, o tyle warunki panujące na innych światach mogą być zgoła odmienne. Większość produktów kultury przedstawia życie pozaziemskie jako wariant tego, co znamy z naszej planety. I tak na przykład pozaziemskie koty to takie prawie koty, ale z sześcioma łapami. Inteligentni kosmici obowiązkowo muszą być humanoidami, ewentualnie coś im będzie wyrastało z głowy albo będą mieli inny kolor skóry.
To przewidywalne, nudne, a co najważniejsze, mało prawdopodobne. Gdybyśmy faktycznie zobaczyli obce życie, to najprawdopodobniej nie wiedzielibyśmy, na co patrzymy, lub nasza reakcja byłaby mniej więcej taka.
What the hell are you?
What the fuck is this piece of shit?
Przewidując, jakie może być życie pozaziemskie, nie powinniśmy skupiać się na życiu, które ewoluowało w identycznych warunkach jak nasze, bo te ciężko powtórzyć w takim samym stopniu. A skala tego, gdzie i jak mogło powstać życie, jest porażająco wielka. Specjalnie nie chcę tutaj rzucać definicjami na temat tego, co uznajemy za żywe, a co nie. Zostawmy to na inną okazję. Przypisane definicje nie zmieniają samej natury rzeczy, a jedynie naszą perspektywę na nią. Z trzymaniem się konkretnych definicji jest nam dziś nie po drodze, o czym przekonacie się za chwilę. Wyjdźmy więc poza ramy typowego, niezaskakującego science fiction i spójrzmy na kilka przykładów, które sprawią, że spojrzycie na ten temat nieco inaczej.
Free your mind.
Absolutny, ponadczasowy klasyk. Solaris Stanisława Lema przedstawia tytułową planetę jako glob otoczony w pełni oceanem. Oceanem, który jest żywy. I nie, nie jest po prostu wypełniony życiem jak ziemskie oceany. Sam stanowi ogromny, jednokomórkowy, świadomy i inteligentny organizm otaczający planetę. Lem przedstawił jedyną w swoim rodzaju wizję życia, która wymyka się naszemu typowemu postrzeganiu i sprawia, że nawet sama komunikacja z czymś takim jest abstrakcyjna, a naukowcy, którzy spędzili na Solaris wiele lat, nie wiedzieli do końca, z czym mają do czynienia. Organizm był w stanie wpływać nawet na ruchy orbitalne planety, czyniąc ją dosłownie żywym globem. Trudno sobie nawet wyobrazić, jak i czy w ogóle jakikolwiek mechanizm darwinowskiej ewolucji miał tutaj miejsce. Solaris i naukowcy podejmowali obustronne próby kontaktu, ale nie chcę wam spoilerować niczego istotnego z tej niesamowitej książki. Jest to jednak doskonały przykład na to, jak odmienne i niezrozumiałe może być napotkane życie w kosmosie. Na tyle, że z początku w ogóle możemy nie być świadomi, że na nie trafiliśmy. Zaczęliśmy na bogatości, więc przejdźmy do czegoś bardziej mainstreamowego, co mimo wszystko według mnie zasługuje na, na jakąś uwagę. Film Nowy Początek z dwa tysiące szesnastego roku, stworzony na podstawie opowiadania Historia twojego życia, Opowiada historię pierwszego kontaktu z pozaziemską cywilizacją. Obcy celowo przedstawiani są w filmie mm, w sposób dosyć tajemniczy, nie są ukazani w pełni i sporo pozostaje do interpretacji widza, ale można powiedzieć na ich temat, że przypominają trochę ogromne kałamarnice, czyli nie mamy tutaj do czynienia z żadną humanoidalną formą. I kosmici ci komunikują się za pomocą znaków utworzonych z wypuszczonego przez nie tuszu. Tusz wychodzi im z... Dla obcych samo przebywanie w ziemskich warunkach jest po prostu niemożliwe. Nie mogą opuścić sztucznego środowiska podtrzymywanego przez ich statek. I taka prawdopodobnie jest rzeczywistość. Jesteśmy tak dostrojeni do warunków panujących na Ziemi, że bez tony sprzętu i sztucznych warunków nie jesteśmy w stanie jej opuścić. W naszym Układzie Słonecznym nie ma ani jednego miejsca poza Ziemią, które pozwoliłoby nam egzystować bez systemów podtrzymywania życia. Mimo że istnieją w nim miejsca, które mogłyby posiadać życie. Tylko że my nadal nie moglibyśmy tam przebywać. Jak na przykład ocean pod skutą lodem powierzchnią Księżyca Jowisza, Europy. Co tam może żyć? Jeżeli w ogóle cokolwiek, to pewnie mikroorganizmy przy kominach termalnych, ale jeśli mamy szczęście, może kiedyś będziemy podejmować faktyczną próbę komunikacji z inteligentnymi podwodnymi kałamarnicami. Przejdźmy teraz do bardziej abstrakcyjnego pomysłu. Kiedy myślimy o warunkach odpowiednich dla życia, myślimy o odpowiedniej temperaturze, wodzie, atmosferze i tak dalej. A co jeśli pewnego rodzaju życie mogłoby istnieć w jądrze gwiazdy? Na taki pomysł wpadli fizycy Louis Anchor Doki i Eugene Chudnovsky. Jest to oczywiście czysta hipoteza, ale sam fakt, że jest to możliwe, jest niesamowicie interesujący. I na samym starcie muszę przyznać, że wyjaśnienie, jakie zaproponowali, jest bardzo skomplikowane, a ja jestem bardzo głupi. Mimo to postaram się to wyjaśnić. Gdyby mi się nie udało, w opisie tego filmu znajdziecie oryginalny artykuł, którym się posługiwałem. Naukowcy ci zaproponowali mechanizm, który mógłby doprowadzić do samoreplikujących się, kodujących struktur przypominających R N A lub D N A, powstałe ze strun i monopoli magnetycznych wczesnego wszechświata, zaraz po Wielkim Wybuchu. Struktury te zostały nazwane kosmicznymi naszyjnikami. Teoretycznie takie struktury mogłyby spełniać kryteria życia poprzez zdolność do przechowywania informacji i samoreplikacji. To może prowadzić do rozwoju złożonych struktur, które wykorzystują energię gwiazdy do przetrwania i rozmnażania się. Oczywiście jest to hipoteza postawiona na hipotezie, ale zdecydowanie rozbudza ciekawość odnośnie tego, co możemy spotkać we wszechświecie.
Takie życie byłoby ekstremalnie trudne do wykrycia, a co dopiero mówić o jakiejkolwiek komunikacji lub wzajemnym zrozumieniu. Dla nich życie w takiej formie jak nasza może być równie abstrakcyjne, co oni dla nas. A co jeśli życie w ogóle nie musi być tak do końca żywe? Wyobraźcie sobie taki scenariusz. Ktoś wysyła w przestrzeń kosmiczną sondę, ale nie taką zwyczajną. Sonda ta potrafi pobierać materiały z pobliskich asteroid i jest w stanie wyprodukować dokładną kopię siebie samej. Taką wizję miał John von Neumann, węgiersko-amerykański matematyk, fizyk, inżynier.
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Ale weźmy jego wizję o krok dalej. Co jeśli taka sonda nie tworzyłaby idealnych kopii i każda z nich obarczona byłaby pewnym marginesem błędu? Błędy takie w rezultacie byłyby odpowiedzialne za niefunkcjonującą odpowiednio sondę, ale raz na jakiś czas pojawiałby się błąd, który w pewnym stopniu usprawniłby dany aspekt, na przykład przyczynił się do mniejszego zużycia energii. Sondy, które posiadałyby taką przewagę, replikowałyby się sprawniej i sprawniej i sprawniej. Wiecie, do czego zmierzam? Taki proces byłby odpowiednikiem biologicznej ewolucji i kto wie, do czego mógłby doprowadzić w ciągu milionów lat. Możliwości są bezkresne i mógłbym tak wymieniać jeszcze długo. Wszechświat jest tak ogromny i tak stary, że trudno ogarnąć go umysłem. Życie mogło powstać na tak wiele niespodziewanych sposobów i myślę, że upraszczanie tego tematu przez media spłyca sposób, w jaki większość osób postrzega słowo kosmita. Mam nadzieję, że udało mi się przynajmniej rozbudzić waszą ciekawość do dalszych poszukiwań. Podzielcie się w komentarzach waszymi przykładami interesujących wizji życia we wszechświecie, które napotkaliście w ulubionych utworach. Jeżeli chcesz, podziel się tym filmem ze znajomymi, jeżeli myślisz, że może ich zainteresować. Zachęcam także do ocenienia tego filmu. Lista tematów, które planuję poruszyć, stale rośnie, więc e, jeśli chcesz je zobaczyć, zasubskrybuj ten kanał, a gwarantuję.
O, to będzie się działo! Woda i dziwki dla każdego! Podwójna! Zapytacie, a gdzie pizza? A ja na to pstryk!